Jest pełna, pełna mechanizacja, drzwi oczywiście same.
Aha, aha, pan zaprezentować, jak to wygląda.
Jest. To te papiery wezmę, to jeszcze co przywiozłem z zakładu.
Aha.
Osób niepełnosprawnych, ale to jest przycisk, który tylko wzywa obsługę, żeby pomóc. Bo ten pomost trzeba otworzyć, obrócić, podłożyć na peron i łagodnie można wjechać do środka.
Mhm. Tu?
O to chodzi, bo tu, no i przy każdym siedzeniu na składzie. Jeszcze przejdziemy.
Mhm.
To są gniazdka na dwieście dwadzieścia woltów, można komputer podłączyć, można naładować komórkę, doładować. To daje podnioskę przyciskiem albo chwytając za rączkę.
Mhm. Tak.
Drzwi automatycznie się zamkną za nami.
Mhm. Aha.
Nie przeszkadzają, są zabudowane pod stolikiem, symbol Opolszczyzny, Opola.
Mhm.
Są wykonane z materiałów właśnie wandaloodpornych, niebiesko-żółte.
Właśnie też barwy niebiesko-żółte.
Na przykład oferty, jakie są yy, przez yy, firmę naszą.
Mhm. Czyli co jest wyświetlane na tych monitorach?
Wiele rzeczy jest wyświetlane, między innymi też i Opolszczyzna. Dostać się z pojazdu można przez naciśnięcie tego przycisku po uprzednim podaniu zgody przez y, maszynistę.
Ta zgoda się objawia zapaleniem się zielonych lampek, tak?
Tak, zielonych lampek, które się zamykają.
Mhm.
Oczywiście jeżeli wchodzi większa ilość osób, drzwi się nie zamkną ze względu na fotokomórki zamontowane i, i które powodują, że nad drzwiami zamontowane są czujniki liczenia podróżnych
Mhm.
wsiadających i wysiadających. Inwalida potrzebuje wezwać, no bo wiadomo, skończył co ma skończyć i, i tym przywołuje na przykład, żeby pomóc.
Aha. Aha.
Dlatego na tamtej ściance jest ten sygnał.
Mhm. Jak wysiądziemy z pojazdu w momencie, kiedy zawiedzie nas elektryczność, czy jest możliwość przejścia na system ręczny i opuszczenia pojazdu?
Tak, po zerwaniu, możliwość e, awaryjnego otwierania drzwi po zerwaniu tej e, blokady.
No i potem można drzwi ręcznie rozsunąć.
Po podniesieniu odbieraków prądu restor automatycznie już się załączają przetwornice statyczne, sprężarka. Wszystko mam pogląd na ekranie. To jest zadajnik mocy, z jaką prędkością jedziemy. Chcemy jechać. To jest hamulec. I w zależności od przełącznika mamy, możemy silnikami hamować elektropneumatycznie albo pneumatycznie. To jest bardzo ważna i przydatna rzecz po prostu. Możemy zorientować się, gdzie usterka, co nam